Choć targi Mobile World Congress, które odbywają się w Barcelonie, tak naprawdę dopiero się rozpoczęły, to wydaje się, że wszystko to najciekawsze już zdążyliśmy zobaczyć. Wszyscy najwięksi gracze technologicznego światka zdążyli już pokazać swoje sprzęty, a my postanowiliśmy zebrać te wszystkie informacje w jednym wideo i sprawdzić, które z nich będą najciekawsze i na które warto czekać w przeciągu najbliższych tygodni czy miesięcy. Firmą, która najbardziej rozgrywała umysły wszystkich miłośników nowych technologii, tym razem była Nokia, a to ze względu na powrót kultowego modelu Nokia 3310. Oczekiwania wobec unowocześnionej wersji kapitalnego telefonu sprzed lat były ogromne, a finalny efekt jest taki sobie. Nokia została wyposażona w kolorowy wyświetlacz o przekątnej 2,4 cala. Dodatkowo mamy 2-megapikselowy aparat i slot na karty microSD, a całością zarządza system Nokia Series 30 Plus. Wśród preinstalowanych aplikacji mamy m.in. przeglądarkę Opera, czy też kultową, odświeżoną grę Snake. Wedle producenta czas czuwania ma sięgać tutaj nawet 25 dni, a samo ogniwo ma 1200 mAh, czyli niewiele, ale jak na klasyczny telefon jest to jak najbardziej wystarczająca opcja. Cena to około 49 euro. Nie samą Nokią 3310 człowiek jednak żyje. Na rynek trafią także trzy inne smartfony brandowane tą marką. O Nokii 6 wspominaliśmy już często, dlatego warto skupić się na dwóch pozostałych smartfonach dystrybuowanych przez firmę HMD Global. Pierwszym z nich jest Nokia 5. To smartfon z wyświetlaczem o przekątnej 5,2 cala. Na pokładzie znalazł się również 12-megapikselowy aparat i 2 GB pamięci RAM. Cena tego smartfona to 189 euro, a jak zapewne się spodziewacie, będziemy mogli go kupić w czterech różnorodnych wersjach kolorystycznych. Na rynku pojawi się także Nokia 3, to nieco mniejszy smartfon z 5-calowym wyświetlaczem w rozdzielczości HD, z 8-megapikselowym aparatem do zdjęć selfie, z autofokusem i obudową z metalową ramką. LG pokazało sprzęt, na który czekaliśmy chyba wszyscy. Wreszcie zaprezentowano bowiem G6, czyli kolejnego flagowca koreańskiego producenta. Sprzęt ten ma być swoistym market killerem i cóż, pierwsze wrażenia wskazują na to, że faktycznie może się tak stać. LG G6 został wyposażony w wyświetlacz o przekątnej 5,7 cala, co stanowi przyrost odnośnie LG G5 o 0,4 cala. Matryca została wykonana w technologii IPS, a treści prezentowane są w rozdzielczości QHD+, czyli 2880 na 1440 pikseli. Sercem LG G6 jest Qualcomm Snapdragon 821, taktowany częstotliwością 2,35 GHz przy wsparciu układu graficznego Adreno 530. Dodatkowo znajdziemy na pokładzie także 4 GB pamięci RAM oraz 32 lub 64 GB miejsca na pliki użytkownika.
LG G6 będzie mogło się także pochwalić podwójnym aparatem fotograficznym na tylnym panelu. Obydwa mają po 13 megapikseli. Smartfon będzie pracować pod kontrolą Androida 7.0 w wersji Nougat. Z kolei bateria ma mieć pojemność 3300 mAh i wspierać technologię szybkiego ładowania. Niestety nie znamy oficjalnej ceny LG G6, ale spekuluje się, iż powinna być ona w granicach 699 euro. Kolejnym z wielkich koreańskich graczy, którzy zorganizowali podczas MWC swoją konferencję, był Samsung. I choć wszyscy spodziewali się tutaj premiery Galaxy S8, to na tę będziemy musieli nieco poczekać, aż do eventu Samsung Unpacked, który odbędzie się 29 marca. W zamian za to koreański koncern zaprezentował nowy tablet. Samsung Galaxy Tab S3 został wyposażony w wyświetlacz o przekątnej 9,7 cala, wykonany w technologii Super AMOLED. Potwierdziły się także ostatnie doniesienia dotyczące wykorzystania układu Snapdragon 820, który będzie działać we współpracy z układem graficznym Adreno 530 oraz 4 GB pamięci RAM. Huawei na targach MWC zaprezentowało sprzęty, których istnienia spodziewał się chyba praktycznie każdy. Mowa o Huawei P10 oraz P10 Plus. Choć smartfony nie przynoszą żadnej wielkiej technologicznej rewolucji, to jak zawsze trzeba o tych sprzętach powiedzieć kilka naprawdę ciepłych słów. W Huawei P10 producent zastosował ekran o przekątnej 5,1 cala, wyświetlający obraz w rozdzielczości 1920 na 1080 pikseli. P10 Plus mamy z kolei do czynienia z wyświetlaczem o przekątnej 5,5 cala, prezentującym obraz w rozdzielczości WQHD, czyli 2560 na 1440 pikseli. Za sprawne działanie obydwu smartfonów odpowiedzialny jest układ Kirin 960, a więc najwydajniejszy układ w ofercie firmy Huawei. Dodatkowo mamy tutaj do czynienia z 6 GB pamięci RAM oraz 128 lub 256 GB pamięci na dane użytkownika. To, czym zawsze mogły pochwalić się smartfony Huawei, były niewątpliwie dobre aparaty. Nie inaczej jest także i tym razem. Na tylnym panelu znajduje się podwójny aparat. Jeden ma rozdzielczość 20 megapikseli, a drugi 12. Dodatkowo mamy tutaj na wyposażeniu dwutonową podwójną lampę błyskową, laserowy czujnik pomiaru ostrości, a także obiektywy sygnowane logo Leica. Nie brakło także optycznej stabilizacji obrazu. Selfie z kolei dedykowana została kamera 8-megapikselowa z przysłoną obiektywu f1.9. Na targach w Barcelonie nie mogło także zabraknąć Sony, które mimo iż ma małe problemy ze swoją działką mobile, nie omieszkało zaprezentować nowych smartfonów z linii Xperia. Najciekawszym z nich jest najnowszy flagowiec Sony, Xperia XZ Premium. To smartfon wyposażony w wyświetlacz o przekątnej 5,5 cala, wyświetlający obraz w rozdzielczości 4K. Smartfon napędzony jest Snapdragonem 835, wspieranym przez 4 GB pamięci RAM. Na rynek trafi także Sony Xperia XZs, czyli nic innego jak odświeżenie z Xperii XZ.
Ostatnimi ze smartfonów zaprezentowanych przez Sony są typowe średniaki Xperia XA1 i Xperia XA1 Ultra. Obydwa te smartfony są do siebie bardzo podobne. Oba urządzenia mogą pochwalić się bezramkowym designem, 23-megapikselowym aparatem ze światłem f2.0 i szybkim autofokusem, a w obydwu przypadkach sercem tych smartfonów jest procesor MediaTek Helio P20. Oba smartfony różnią się za to rozmiarem ekranu, gdyż Xperia XA1 to 5-calowy smartfon, a XA1 Ultra to 6-calowy phablet. Nie sposób nie zatrzymać się także przy propozycjach innego wielkiego gracza technologicznego światka, czyli Lenovo. Poznajcie model Moto G5. Za działanie Moto G5 odpowiedzialny jest ośmiordzeniowy Snapdragon 430, wspierany przez 2-gigabajtową pamięć operacyjną RAM. Z kolei na dane zarezerwowane zostało 16 GB wbudowanej pamięci. Lenovo przygotowało także wariant Moto G5 z 3 GB RAMu oraz 32 GB wbudowanej pamięci. Lenovo proponuje w Moto G5 obszar roboczy o przekątnej 5 cali, na którym informacje będą wyświetlane w rozdzielczości Full HD. W kwestii aparatu mamy tutaj 13-megapikselową matrycę z możliwością rejestrowania wideo w rozdzielczości do Full HD. Wideo połączeniom dedykowana została natomiast kamera 5-megapikselowa z możliwością nagrywania filmów w rozdzielczości Full HD przy 30 klatkach na sekundę. Na rynek trafi także Moto G5 Plus. Moto G5 Plus będzie mogło pochwalić się ekranem o przekątnej 5,2 cala, wyświetlającym obraz w rozdzielczości Full HD. Na pokładzie znajdzie się Snapdragon 625, który będzie pracował przy wsparciu 4-gigabajtowej pamięci RAM. Aparat, który znajdziemy na pokładzie Moto G5 Plus, to 12-megapikselowa matryca z przysłoną obiektywu f1.7. Lenovo przygotowało także ciekawą rzecz dla miłośników tabletów. Na rynku pojawią się nowe sprzęty z linii Tab 4. Na rynek trafią aż 4 nowe tablety. Będą to Lenovo Tab 4 o przekątnej 8 i 10,1 cala oraz Lenovo Tab 4 10 Plus, również w takich samych wielkościach. Tablety z linii Plus będą charakteryzować się lepszą przekątną wyświetlacza, szybszym procesorem czy też większą ilością pamięci RAM. Na sam koniec przygotowaliśmy coś dla miłośników sprzętów, które stanowią już swoisty margines na rynku smartfonów. BlackBerry zaprezentowało bowiem smartfona z fizyczną klawiaturą QWERTY. Poznajcie BlackBerry KeyOne. W BlackBerry KeyOne oprócz oczywiście niewątpliwej atrakcji w postaci fizycznej klawiatury QWERTY zastosowano 4,5-calową matrycę o rozdzielczości 1620 na 1080 pikseli. Smartfonem zawiaduje procesor Snapdragon 625 przy wsparciu 3 GB pamięci RAM, z kolei na dane zarezerwowano 32 MB pamięci. Jak więc widzicie, na MWC 2017 pojawiło się wiele naprawdę ciekawych sprzętów, którymi będziemy żyć przez najbliższe tygodnie czy miesiące. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o nich nieco więcej, koniecznie wpadnijcie na stronę GSM Maniaka. Nie zapomnijcie także zasubskrybować naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.